Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, z tej strony Sztyx. Jak widzicie, tak troszkę na półświątecznie, ponieważ czerwono-biało koszula, ale śmiesznie. Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, to jest Europa Universalis 4. Moi drodzy, wiem, że tę serię akurat mało kto ogląda, ale może początek ktoś obejrzy i na przykład w niedzielę, czyli wczoraj nie było filmików. Nie wiem, czy ten filmik na przykład będzie teraz też w poniedziałek, bo YouTube bardzo, bardzo długo przetwarzał niestety odcinki. No i później zrobiło się już późno, kiedy odcinek nadal nie był przetworzony, więc z góry już założyłem, że go nawet nie planuję, tylko przełożymy go na poniedziałek, bo nie ma sensu tego Tropico późno opublikować, bo chcę, żeby po prostu więcej osób to obejrzało. Dobra, moi drodzy, zaczynamy dzisiaj Europę Universalis z takim bardzo fajnym widoczkiem na cały świat, głównie na Azję. Na Azję, która już jest zajęta w dużej mierze, praktycznie cała, no nie, no dobra, nie szalejmy z tym cała, ale w dużej mierze, można powiedzieć 50%, ponad 50% to jest Rosja, to jest piękna Rosja, zielona, zielona jak nadzieja, zielony kolor nadziei. To jest nadzieja, że Bukhara, Manchu, Korea i inne takie gówno państwa, które tutaj dookoła gdzieś obrosły naszą piękną mateczkę Rosję, znikną z powierzchni świata, ziemi, mapy. Dokładnie, o mapę mi chodziło. Niestety my mamy teraz delikatny problem. Przed chwilą mieliśmy jakąś tam wojnę, nie pamiętam, jak się nazywało to państwo, które zjadłem, ale zaraz możemy to sobie sprawdzić. To był Ming. Zjedliśmy Minga. I problem teraz z tym Mingiem jest taki, <laughs> że nie mamy admin pointsów, żeby skorować 144 overextension. A co to oznacza? Bunty! <laughs> Co chwila bunty! No, więc teraz będą problemy. <laughs> Ale to się spodziewaliśmy tego oczywiście. Dlatego może nawracać to ja na razie nie będę, żeby ich nie denerwować. To sobie damy... To sobie ten pieniądze sobie zostawię, bo czuję, że będę potrzebował na bardzo dużo armii. Na bardzo dużo armii. No dobra, no to z nadzieją ku chwale i na pedale wyłączamy pauzę i liczymy na to, że nie będziemy co chwila, prawda, płakać, jakieś wojenki są, o, wojenki, ja się tam nie interesuję. No i starajmy się jakoś te bunty ogarnąć. Generalnie gdzie są jakieś pierwsze bunty? Dobra, pomóżmy najpierw Kiwie, bo ta Kiwa to sobie w ogóle z życiem widzę nie radzi. Tutaj Georgia pomaga. Dobra, Georgia. I widzę, że Dulkadir zaatakował w tym momencie Kwarakululum i Taberstan też troszkę go tam widzę ciśnie. To jest dobra w sumie sytuacja dla nas. Dobra, poczekajcie, ja wyłączyłem pauzę z tego względu, że chcę porozmieszczać moje wojska i chcę tak rzucić okiem, gdzie tu mniej więcej... Głównie w Azji, z tego co widzę. Głównie będą bunty w Azji, praktycznie tylko i wyłącznie będą w tej Azji. No w sensie wschodniej Azji. Więc to tutaj na Bliskim Wschodzie będziemy musieli się teraz głównie skupić. Widzę, że Japania, ale mają fajne, Japaniści mają fajnych tych. No i już się tworzy kolejna koalicja, która, no może nie kolejna, ale znowu koalicja.
No się koalicja otrzymuje nowych członków, bo jak widzicie, ta koalicja no jest duża. Korea już znowu dołączyła. Na przykład Qi ma gdzieś, co się dzieje na świecie. Takie Shun widzę chyba też niespecjalnie jest agresywnie do nas nastawione. Nie, praktycznie w ogóle, więc to jest fajne. Nie wiem, czy ja tę wojnę tutaj wygram, poczekajcie, bo ja tak rzuciłem ich na walkę, a nie wiem, czy oni tu zwyciężą. Tam jest dwugwiazdkowy general. No, pewnie przegramy. No dobra, niech idzie jeszcze jeden. Czuję, że to opierdolem. Ale przepierdolem. I jeszcze dostaliśmy jakieś casus belli. Ojej, ojej, nie no dobra, spokojnie wygraliśmy, okej, do Hohhot. Powoli, poczekajcie, żeby tak kontrolować te bunty, Mahurian, gdzie? Port Arthur, okej, ja wiem, gdzie jest Port Arthur i ja w Port Arthur mogę już mieć armię, okej, do Portu Arthur idzie armia, dzięki czemu unikniemy minusów za jakieś tam tereny czy coś, prawda, za przejścia przez rzekę i takie tam. Dobra, następny bunt, to widzę chyba w całym świecie, Xilingol, okej, Xilingol, poczekajcie, musimy sprawdzić Xilingol, gdzie to jest, Xilingol, dobra, źle to wymawiam, wiem. Xilingol, to powinno, o tu jest, mamy, dobra, idź do Xilingol, następny bunt, Mongo, czyli to będzie Ninixia na przykład, Ninixia, czyli Ninixia, gdzie tu Mongoły były? Ninixia. Ja wiem, że mogę to sobie wyszukać, no ale ja chcę to, wiecie, to się bawimy, gdzie jest Wally w tym momencie. No dobra, nie znajdę tego, find. Nie to, nie Triggered, East Indian Route. No przecież to mi się... Czemu mi brakuje? Any trade node with an active merchant. Okej. I będziemy mieli trade node i trade efficiency. Trzeba to zrobić. Teraz to zrobimy. No już znalazłem. No teraz, kiedy otworzyłem, to znalazłem. Brawo. Brawo ty. Okej, no i poczekajcie, bo my teraz tak. Mamy jednego free merchanta, no to ja nie wiem, no Pan Bóg po prostu mnie powinien pokarać za to, że on jeszcze tutaj nie siedzi na przykład i nie kolektuje, tym bardziej, że mamy całkiem sporo. Kolektuj from the trade. Rozumiem, że to jest trade ten, który w tym momencie nam się przyda, tak? Bo zaraz to sobie sprawdzimy. Trigger and modifier. Province, any trade node with an active merchant. One of the following must be true. Province is Straits, Ganges Delta, Tata, Comorian Gape, Gao. Comorian Gape. Nie za bardzo rozumiem. Gapo, Jeumen, Dolin Lhasa, Kashmir. Poczekajcie, bo gdzie jest na przykład Straits of Johor? Albo Goa. O, gdzie jest Goa? Goa. O Boże, to są tutaj, tak? To tu bym musiał mieć East Indian, Indus, Hormuz, pewnie do Gulowadę, Dolina Gangesu też pewnie gdzieś tutaj jest. Czyli gdzieś te tereny, okej. No ale czy nie ma jakichś Mekki nie chcemy podbijać. To bym chciał, Jeruzalem. Ale to nie, bo bym musiał na tę stronę iść, a tu mnie nie za bardzo ten. <laughs> To mnie nie wyjdzie. Czekajcie, pomyślmy sobie. No to nie. To nie. No dobra, wygląda na to, że coś nie, źle zrozumiałem, przepraszam, to tutaj nie. Ale mamy wolnego typa, więc na pewno warto tutaj poprzesyłać, poodbierać. Tutaj jest 5-5, albo może bardziej warto na Bałtyku, chociaż Bałtyk jest stosunkowo biedny. Value 1,9, a tam mamy 5 coś, więc lepiej chyba tu będą dodatkowe przychody. Okej, niech tutaj sobie tam fajnie. Dobra. I tak jak mówię, ja na to, tą religię, na to Patriarch Authority, ja w ogóle na to nie patrzę ostatnio. W ogóle mnie to nie interesuje. Nie interesują mnie te całe patrialne pierdoły. Dobra, rebelia za rebelią. Stłumiona? Chyba tak, nie widzę tu nigdzie rebelii. Zresztą można to sprawdzić łatwiej, tak? Wystarczy kliknąć tu, rebelia nie ma. Mongolscy teraz wybuchną. Już pewnie za chwileczkę. Dobra, jak tam kolonie? Proszę bardzo, już nam ten, wszystko się pięknie poruje, tak jak powinno być. O, kolonia nowa. Czekaj, ujo, 44, ale wypieprzyło, o matko. Nie, nie, to tutaj trzeba we dwóch przejść, bo to 44, o kuźwa, to już jest coś, to już jest naprawdę coś. Okej, ten jeszcze robi, ten już skończył i ten już też skończył. Okej, to tutaj cię wysyłam, wysyłam cię i ciebie też wysyłam. Dobra. Tak, ja wiem, bo musiałem przejść i ciebie wysyłam. Musiałem przejść tymi jednostkami z tego względu, że tutaj muszę tych zaatakować, nie? O, dobra, oni sami atakują. Nie ruszać się, nie ruszać się, okej. A poczekajcie, bo znowu mi wybuchają. Tam, dobra, coś się stało, nie wiem, coś nativesy chyba wypieprzyły. Dobra, bierzemy sobie to, bo jesteśmy z tą technologią ciutek do tyłu. Z militarią jesteśmy okej. Tu mi bardzo dużo wybuchło. Bardzo, bardzo dużo, no ale dobra. Tutaj zaraz się tymi zajmiemy, oni powinni mieć minusy. Idźmy dać im radę. Kurde, jeszcze stabilność, no to jest bardzo zła sprawa. No świnia, bo ja nie widzę, co tam się dzieje, za dużo komunikatów. Okej, pokonaliśmy ich, lecimy teraz na tych. Wy w tym czasie idźcie tu. No nie klejmujcie mi na rewal, rewal jest mój. Okej, Abadan jakiś tam coś tam. Możemy ideę sobie trzasnąć, trzaśniemy sobie ideę. To jest National, co to było, bo dużo tych komunikatów. Ach, co to było? Recruiting time. No, ale to tam jest takie słabe trochę. Okej, macie. Dobra, przejdźcie teraz tu, jak najbardziej. Ty jesteś kim? Okej, tam zniknęło, bo fort zajął. To podejdź, podejdź tu, koleżanko. A czy tam kolego, to jest istotne. Idziemy na tych cymbałków. Albo nie, wyjdźcie tu, poczekajcie. Gain.
Dobra, to weźmy sobie to. Nieistotne, to jest na dłuższą metę, nie ma to większego znaczenia. A kto tu ma tyle? Qui ma tyle, proszę ciebie, ja ciebie. Proszę cię, 34 tysiące jednostek. Bardzo dużo, muszę przyznać. Ojej, znowu. Teraz tu 11 tysięcy. Okej, no niedługo to się skończy, bo już powolutku zaczynamy być na plusie. Jeżeli chodzi o... Dobra, repay. Faktycznie zapomniałem o tej A! Wieku, nie umiem mówić! Pożyczce! Pożyczce! Is no longer. Okej, nie mamy już rywala, trudna sprawa. Przejdź tu, koleżanko, kolego. Przejdź tu do Beijing. Trzeba iść, odbić nasz Beijing. I trzeba jeszcze tam iść. Pięknie, daliście radę, jesteście cudowni. Najlepsza armia na świecie. Co z tego, że się nie myją? Co z tego? Co z tego, że depczą po własnych brodach? To jest nieistotne, kiedy w grę wchodzą piękne, piękne, podpite rosyjskie serca. Wy tego nie zrozumiecie, jesteście za młodzi, za piękni. Jak będziecie starzy i brzydcy, to to zrozumiecie. Jeszcze Ming wypieprzy. Coffee boom! Mamy coffee boom! Szkoda, że ja raczej coffee to nigdzie nie produkuję, ale no dobra. Ja pierdzielę, Kiwo, ty jesteś jakaś upośledzona, nie dajesz sobie rady, widzę. Zupełnie. Dulkadir muje Kwarakululu. No nie! No i tak się nie robi! Tak nie wolno! O, Bizancjum powstało! Stop, bo co tu się stało teraz? Ja bym chciał wiedzieć, co tu się teraz odypy, odypy, odypy. Tadam! I jest Bizancjum. Nie wiadomo skąd, ale stwierdzili, usiedli na dupach i stwierdzili: panowie, panowie, panie, robimy Bizancjum. I Bizancjum na całą Grecję. Dziwna sprawa. Mamy Bawarię, mamy Saksonię, mamy Silezja. Nie było Silezji. Niedawno jeszcze Burgundia, jeszcze jako tako. Leon niedawno jeszcze był przez Genuę. Cały za to tentegowany. Dzieją się ciekawe rzeczy na tej mapie, muszę przyznać. Etiopia. No to akurat nie za bardzo. Co to jest? Masai? No ciekawe się rzeczy tu dzieją, muszę przyznać, że jestem dosyć podekscytowany tym, co tu się odpierdala na tej mapie. Na przykład, co to nagle powstało, co to jest Ferrara. Przecież tego już dawno nie powinno być, ale jest, bo mogę. No nic, może być, to jest, prawda? Okej, już ładnie żeście popsuli mi państwo. Nie, jeszcze ktoś tutaj chciał... Jeszcze ktoś tutaj stwierdził, że a, wybuchnę sobie. I wybuchłem. Dobra, ja wiem, że Ming, Ming, ale bunty mi się już pokończyły, bo w sumie już nie ma kto wybuchać. To dobrze, to dobrze, bo będziemy mogli powolutku planować <clears throat> jakieś ewentualne podboje. Buriat Inner Mongolia, czyli Buriatia, Mongolia wewnętrzna.
Gain Mercantilist, Trade Efficiency. Mercantilizm. Merkantylizm. Nie wiem, co to dokładnie daje, ale na pewno jest zacne. No dobra, koledzy, koleżanki, panowie i panowie. Kto to jest? Excellent. Okej, self-sufficient. Bukhara to jeszcze jest. No dobra, to nie jest nic fajnego. Ta Bukhara to by się w ogóle nie uda. Persja! Persja też w koalicji. Poszukajmy sąsiada, który nie jest w koalicji i go zaatakujmy. Dla mnie to jest genialny pomysł. The Siege of Bukhara is over. Okej, tą Bukharę to ja odbijam już chyba trzeci albo czwarty raz, no ale... Grunt, że się udało, nie? Ojej! Reforma liturgii. Mogę to wziąć. Nic się nie stanie. Ale ten, kogo ja tu mogę? No Buriatię tylko mogę zaatakować, ale Buriatia dlatego się jeszcze nie przyłączyła do koalicji. Nie dlatego, że mnie lubi. Wezmę to. Nie dlatego, że mnie lubi. Ona się przyłączyła do koalicji dlatego, że najchętniej to by mnie popsuła. Jarkand mi się podoba. Persja, Google, Multan, Hindustan. Kurde, ma dużo niestety. Ma niestety bardzo dużo tych. Ma niestety bardzo, bardzo dużo tych swoich. Chyba że Shun, a Shun z kim? Wu and Mongyang. Ty masz dużo sojuszników, to mi się za bardzo nie podoba u ciebie. Hindustan ci jakiś pomoże, Multan, Persja. No to są państwa, które mi się nie podoba, że ci będą pomagać. Persję jestem w stanie wyeliminować. Multan jest tutaj, jakie to jest duże? To jest małe tam dziadostwo jakieś. Chociaż nie, nie, to nie. I jakiś Hindustan, a Hindustan też nie jest nic wielkiego. Mongyang to jest tu, to jest też małe, ale... No chyba pójdziemy jeszcze na Shun, na Jarkand. Wbijemy się tak troszkę... Wbijemy się tak troszkę tutaj w ten Jarkand, zajmiemy co się da. Nie wiem, jakie to jest duże, ile tam Warscora byśmy musieli mieć, żeby cię całe zjeść. Pokaż mi, pokaż mi swoją twarz. 182, troszkę dużo jednak. Ale jestem chyba w stanie coś... Chyba że Minga se uwolnię. Bo ja nie wiem, czy... Bo nie wiem, czy Ming jeszcze istnieje jako taki. Jest, tu Ming, to jakieś resztówki są mingowskie. Nie wiem, niestety nie widzę, no bo nie mogę tego widzieć. Mamy Yin, ale też jest w koalicji. Wszyscy są w koalicji. Mnie nie lubi. Tylko ten Jarkand stwierdził, że jeszcze do koalicji nie dołączy. To oczywiście wyjdzie mu na minus, bo koniec <laughs> końców go zaatakujemy, tak. No dobra. Pierdyknijmy se claima. Na Hami, bo tylko na to mogę. Na Hami się od Hami. Ja nie wiem, coś zaatakował, no ale kurde, widzicie, ta koalicja jest taka... Nie powiem, że groźna, ale jest duża. O to chodzi, że jest bardzo dużo państw w tej koalicji. O, no powoli wychodzą. O, Hindustan wyszedł, ale pewnie zaraz wejdzie. To może jakbyśmy się trochę uspokoili. A zobaczcie, tu byśmy mogli iść w tę stronę. Wong Yang, Lang Sang, to może jednak Shun. Nie, to jednak Shun chyba weźmiemy sobie. Weźmiemy se Shun i chyba pójdziemy se na Shun. O tak, se pójdę na Shun, bo tutaj wygląda na ciekawe... Ojej! Litwa wypowiedziała wojnę Polsce.
Ktoś tu przekroczył, a już ten umarł. Okej. Którą kolonię przejęli? O, tą. Nie. Tam sęduję ludzi. Wejdź tu. Okej. Okej. Okej, okej, okej. Okej, okej. Okej, okej, okej. Świetne, te dwa forty są genialne. Dobra, jeden wypieprzymy zaraz. Wypieprzmy ten, bo jest głębiej w państwie. Okej. Fabrykujemy na Shun. Bo Shun ma chyba jakąś wojnę, nie? No z Liangiem, Min i Ning. No to jest ten problem, że ten Shun ma wojnę. To byśmy musieli poczekać. Poczekamy. I dopiero jak odczekamy, to dopiero zaatakujemy. Ja muszę zobaczyć, kto w ogóle jest następcą mojego państwa. Ja nie mam bladego pojęcia, kto jest następcą tronu. Zapomniałem. Powydaję troszkę tych punkciochów. No się teraz nie jesteśmy w stanie stworzyć kulturalnie jednolitego państwa, niestety. Bo to za drogo już jest, nie? No zobaczcie, ile to kosztuje wszystko. Już by nie stać, a jeszcze jest tyle, a tyle. Grove of Cities, a bla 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 bla, Gain Base Tax, St. Petersburg, ale no dobra, to mi się pasuje. I mamy Conquest na Jarkand. Ci tutaj czuwają, jakby mnie chcieli zaatakować, tylko że ja ich nie chcę atakować. No tu się pojawia pewien. Mamluki, mamluki. Manchu, na mnie się rzucasz? Ty jesteś głupi czy co? Z tą militarką? Cztery technologie do tyłu, a jakieś manchu się na mnie rzuca. Jesteś w koalicji, no to dobra, to tyle, że masz szczęście. O! Has no enemies. Ja nie mogę mieć enemies, niestety. Niestety naszym kolesiem, który będzie rządził, to jest faktycznie, już sobie teraz przypomniałem, będzie to koleś głupi. Niestety nie mam żadnych wrogów, nie mogę mieć żadnych wrogów. O, Buriatia weszła od razu do koalicji, no <laughs> długo nie czekała, prawda? Shun jest tylko taki dosyć odważny, muszę przyznać. Ta część świata jeszcze mnie nie poznała, ta już o mnie powoli zapomina. Chociaż może nie tak za bardzo powoli. No dobra, powoli to może nie, ale... No, na przykład taki Jemen już by mógł stwierdzić, że mam je gdzieś, ale nie stwierdzi tak szybko. Tymurydzi, Bukhara, no spokojnie, ja im tak czy siak wojnę wypowiem, bo ta Bukhara to mnie w ogóle... Na koniec wypowiemy im wojnę, ale tak jak mówiłem, gramy tak do 1700, dłużej nie będziemy grać, no bo nie ma sensu za dużo tutaj nad tą Rosją się znęcać, a może nawet wcześniej skończymy. Powiem tak, do nowego roku, po nowym roku, jeżeli jeszcze wszystko będzie tak jak jest, to po prostu Zaczniemy nagrywać Cities Skylines. A sobie darujemy Europkę. Okej, no wypadałoby zacząć nawracać, bo bunty się już uspokoiły. Oczywiście coś tam jeszcze jest do zmanagowania, ja to zmanaguję ile się da. Beijing pewnie taki drogi był, oczywiście, że taki drogi. No to są niestety duże ilości punktów, które trzeba wydać na to, żeby państwo było stabilne. Chociaż powinno być stabilne tak czy siak, tak? No ale niestety nie jest. Kui i Mongyang. Mongyang. Kui, Mongyang. Mongyang. Mongyang ma duży napis, to można się bać. Jarkan ma większy, Shun nie za duży. Kiwa, no tą kiwę już tyle czasu próbuję zjeść i mi się zjeść jej nie udaje, ale to głównie przez to, że cały czas utrzymuję. O, mamy Russian Kaukazja. Mamy rosyjską Kaukazję, bardzo fajna rosyjska Kaukazja, a moim zdaniem to jest idealny moment, żeby zbudować sobie jakieś plantacje, a może fabrykę broni, która na moich terenach, nie wiem dlaczego, ale na moich terenach fabryki broni po prostu generują pojebane zyski. I to jest coś cudownego. Możemy sobie tutaj na przykład dać, o 0,1, proszę bardzo, ogromne, prawda, zyski zerowe praktycznie, ale to jest istotne, bo liczy się to, że zmarnowałem swoje pieniądze. Jak ja cię, Bukaro, nienawidzę, nie? No po prostu tak nienawidzę tej mędziary. Ona się tak boi wyjść z tej koalicji. Ona dobrze wie, bo jak ja teraz na przykład bym chciał jej wojnę wypowiedzieć, to zobaczcie, z kim ja muszę kuźwa walczyć, z połową świata. No to jest nie do ten. To jest nie do ugrania, prawda? Masakra, masakra po prostu. Ale jest to do zrobienia. I zrobimy to pod koniec serii, jeżeli już faktycznie zrobimy sobie dwa odcinki takie końcowo-seryjne, w której po prostu sprawdzimy, tak? No dobra, stracimy te punkty. Mogli se w sumie wybuchnąć, ale nie chciałoby mi się taki kawał drogi tam zapierdzielać, żeby ich się tylko pozbyć. Niestety dzisiejszy odcinek, no nie mogę nic zaatakować. Dzisiejszy odcinek musimy głównie przeznaczyć na korowanie, korowanie i jeszcze raz korowanie. Ja tam mam 22 tysiące gdzieś na... O, gdzieś tu sobie zrobiłem 22 tysiące z tego co pamiętam. O, tu jest jakieś 22 tysiące, chociaż... No to 22 tysiące niech sobie tu stoi w sumie, bo to może się to 22 tysiące przydać jeszcze. Mam nadzieję, że nie przyda się na coś w stylu obrona mojego państwa. Ale jeszcze się może przydać. Fabrykujemy claimy dalej, bo im więcej będziemy mieli, prawda, claimów, tym potem tańsze będą korowanie. Więc na pewno claimy warto robić. Jak widzicie, idzie to dosyć sprawnie to claimowanie. Na piątkę bym przełączył, ale troszkę się boję, że mi komputer wybuchnie, więc raczej tego nie zrobię. Liang, Liang, Korea. No dlaczego ja tego nie widzę? To mnie trochę martwi. No już bym chciał to widzieć, a niestety mam to wszystko takie zamazane, wymazane, nic nie widać. Ja bym sobie nawet na trójeczkę mógł pozwolić, ale się pieniądze mi nie pozwalają, ale generalnie no tak, no nie za bardzo faktycznie, ale Colonial Rage sobie weźmiemy. I znowu Patrimony, Maja, fajnie. Yue, nie dam ci tego. Ja bym chciał tu wszystko widzieć, bo tak widzicie, Paluchistan mi się tu odkrywa, Tymurydzi, na przykład to mi się jeszcze nie odkrywa. I też ciekawi mnie, dlaczego te...
Jak to się nazywało? Zapomniałem, jak to się nazywa. No te tereny, gdzie nie można mieć, prawda, własnych miast, własnych prowincji. Dlaczego one nie są pokolorowane? Wastelandy, o właśnie, tak to się nazywało. Nie wiem dlaczego. No nie mogę ustawić nikogo na rywalu, nie? Nie wiem dlaczego. Ja nie mogę. Co my tu mamy? The higher this factor is no longer Envoy travel. Nie wiem, co to jest. Roman Fever. Kwarantanna i jebać ich, za przeproszeniem. No i proszę, jak już jest, prawda, Beijing, czyli Pekin chyba, nasz, to już jest dobrze. Okej, kolejne się tutaj pięknie nawracają, stwierdzają, że prawosławie to jest jedyna słuszna religia i bardzo dobrze stwierdzają, bo taka jest prawda. Oczywiście zaraz po chrześcijaństwie i... A konkretnie, jeżeli tutaj było oczywiście prawosławie, to też jest chrześcijanizm. Konkretnie chodzi tutaj o... Nic! Ja! Ale moja koszula zagina czasoprzestrzeń. Okej, mógłbym sobie w sumie troszkę tutaj boostnąć, ale najpierw bym chciał do końca skorować. Klik na ostatniego kora i będziemy kończyć odcinek. No dzisiejszy odcinek był, przyznam, taki... Ale niestety takie odcinki też muszą się pojawić. No nie da się cały czas walczyć, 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 bo państwo niestety pierdutnie. O, świetnie. No i świetnie. No i widzicie, już powoli się ta koalicja zaczyna rozpadać. Nie, nie, to ja już poproszę tą inflację, nie chcę kolejnej stabilności tracić. Koalicja zaczyna się rozpadać, stwierdzili, że kuźwa chyba faktycznie nie warto. Ojej. Okej. Okej. <laughs> Ile razy jeszcze użyję tego słowa? Ja chcę jeszcze tutaj managować. I pięknie, i mamy wszystko skorowane. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję i widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Ramówkę macie pod, prawda, filmikiem. Jeżeli się filmik nie pojawia, to tylko i wyłącznie z tego powodu, że YouTube mi na to nie pozwolił, a nie, że ja go nie nagrałem. Z reguły. Dziękuję wam bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!